Siemano mordy, witam was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek oczywiście F C dwadzieścia sześć Ultimate Team. Smacznego, klasycznie. Widzowie, i zanim przejdziemy do dalszej części tego odcinka, to pragnę wam przypomnieć, że w Betclicu nadal możecie ustrzelić hat-tricka. Przede wszystkim możecie sprawdzić ofertę dotyczącą gry bez podatku, później multiboost, a następnie bezpieczny wynik. Więcej szczegółów na ten temat znajdziecie wchodząc w odpowiedni link, który macie w opisie. Tam też znajdziecie szczegółowe informacje na temat kodu lachu, a ja wybrałem sobie tutaj pięć zdarzeń i będzie się działo. Naprawdę fajne mecze do oglądania już przed nami. Barcelona kontra Atletico, według mnie Barcelona. Athletic Bilbao z Realem Madryt. No jak teraz Real czwartego meczu z rzędu nie wygra w lidze, to nie będzie dobrze, więc mój typ Real Madryt. Manchester United z West Hamem u siebie, więc myślę, że United. Brighton z Aston Villa tutaj, tak się zastanawiałem, remis lub Aston. Dajcie znać kibice Premier League, czy to dobrze wytypowane. Newcastle, Tottenham, no oczywiście tutaj ja, oczywiście, tak jakbym to mówił. No ja daję na Newcastle, po prostu. I mamy kursik dwanaście zero trzy. Nie zapomnijcie, drodzy widzowie, że jeśli to wy zdecydujecie się obstawiać jakieś zdarzenia, to róbcie to odpowiedzialnie oraz za niewysokie stawki, a obstawiać mogą jedynie osoby pełnoletnie, więc zajrzyjcie do opisu po więcej szczegółowych informacji, a teraz wracamy do odcinka i lecimy po naprawdę dobrą pakę. Dzisiaj zmiany, zmiany i jeszcze raz zmiany, nie tylko u mnie w składzie, nie tylko w kilku rzeczach, o których wam zaraz powiem, ale przede wszystkim zrobiłem sobie ewolucję tego pana Camavinga osiemdziesiąt siedem teraz jest w moim składzie. Oczywiście ja już tym Camavingą to patrzcie, ile mam rozegranych spotkań, pięćset dwadzieścia, to jest gość chyba, który jest ze mną od początku. Ja sobie robię jego kolejne ewolucje, ulepszam go i ulepszam i, i mega fajnie, że cały czas gram sobie tą kartą, do tego dorzucany wcześniej Intercept na plusie, teraz jeszcze bardziej ulepszony po ewolucji, osiemdziesiąt dziewięć fizyczności, osiemdziesiąt cztery defa, osiem sześć driblingu, w ogóle no piękna, naprawdę piękna karta. Tak wygląda skład podstawowy, ale jak widzicie, tutaj też są aktualnie włączone dwie ewolucje, dwóch zawodników kolejnych z Realu Madryt, którego y, oczywiście skład sobie buduje. I teraz tak, tak będzie wyglądał Mastantuono. Y, tutaj jeśli chodzi o ewolucję, osiemdziesiąt siedem overall, dziewięćdziesiąt jeden tempa, do tego cztery na cztery. Jeśli chodzi o, na play, o playstyle, no to będzie miał Rapida na plusie, będzie miał fineski. Oczywiście lewonożny zawodnik, myślę, że fajnie będzie go wpuścić sobie albo na skrzydło, albo gdzieś do środka, no zobaczymy, co się będzie działo, jak ten skład Realu będzie wyglądał. I tutaj mamy też ewolucję Endricka, który ode mnie przede wszystkim dostał jeden playstyle, czyli fineski. No i zobaczcie, tak to teraz będzie wyglądało u niego, cztery na cztery i do tego on będzie miał finishing osiemdziesiąt siedem, siłę strzału również osiemdziesiąt siedem, longshoty też fajne, ustawienie się w ataku osiemdziesiąt dziewięć. Dobrze wygląda ta karta, naprawdę dobrze wygląda ta karta. Będzie miał overall osiemdziesiąt sześć, jak skończy się ta ewolucja. Z nowości, które pojawiły się w S B C, mamy Nkunku z mega fajnym zdjęciem. Ej, naprawdę ta karta bardzo dobrze wygląda, jeśli chodzi o design. osiemdziesiąt sześć overall z technicalem. Wygląda dobrze, do tego z tiki-taką myślę, że Naprawdę spoko to jest karta. pięć gwiazdek sztuczek, trzy gwiazdki słabszej nogi. Jest też Gejoro, tylko tutaj z playstylem do podań. Dużo w ogóle playstylów do podań. No, dziewięćdziesiąt tempa. Kurczę, osiem cztery dribbling, yy, przepraszam, osiem pięć dribbling, osiem cztery defa, osiem dwa fizyczności. Taka do rozgrywania. Też wygląda dobrze. No nie mówię, że nie. Dwie naprawdę spoko wyglądające karty, aczkolwiek tych nie będę robił. Reiten już była, Pacho też już był, także tu się nic nie zmieniło. Mamy też S B C osiemdziesiąt sześć plus Hero, można wykonać trzy razy. Do tego to, co było wcześniej, czyli ikona Max osiem dziewięć, Max dziewięć jeden. Te inne rzeczy już chyba wszyscy widzieli. A propos ikon, pojawił się Ronald Koeman do zrobienia, osiemdziesiąt dziewięć overall. Ten Koeman kosztuje trzysta pięćdziesiąt tysięcy, gdybyście chcieli go sobie zrobić na środek obrony. No playstyle też potężne i naprawdę dobrze wygląda ta karta, jeśli chodzi o statystyki. Ja zawsze minus taki miałem u niego troszkę, że on jest dość niski, bo metr osiemdziesiąt jeden na środku obrony. A nie wiem, czy on może grać w środku pola. Yy, może grać, o, na defensywnym. I teraz jedna ważna rzecz, drodzy widzowie. Zrobiliśmy ponad pięćdziesiąt odcinków w formie R T G bez wydawania F P ków. Zbliżają się toty, zbliżają się ciekawe paczki już teraz, które są dostępne w sklepie, więc ja stwierdziłem, że w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie paczkę za czterysta tysięcy albo za trzy tysiące F P ków. Paczkę, która ma w środku zawartych kilku naprawdę fajnych zawodników, bo tutaj mamy, jak sobie zobaczymy na podgląd, trzydzieści kart, osiemdziesiąt cztery plus, do tego y, mamy pięć gwarantowanych osiemdziesiąt pięć plus oraz dwóch zawodników Thunder do trafienia w środku, więc naprawdę mega dobra paczka, ale, ale to nie wszystko. Jest grudzień, jeszcze Mikołaja nie ma, ale dzisiaj wieczorem zapraszam na Twitcha, posiedzimy trochę, pogadamy. Dawno, z pół roku chyba live'a nie było. Więc myślę, że takie kombo informacyjne. Paczka czasem będzie F P ki otwierana, ale live'a też odpalimy. Otwórzmy w takim razie trzy tysiące F P ków. Here we go. Ej, to jest stówka, tak? To plus minus sto złotych trzeba zapłacić za taką paczkę. Co mamy w środku? Prawy obrońca. Dobra, mamy Frimponga. Nie, nie, czemu jak Frimpong z tego? Timber to jest na prawej obronie. Oprócz Timbera kto jeszcze się pojawi? Inform jakiś. A gdzie jest mój drugi? Ej, halo. Berger osiemdziesiąt siedem i Timber. Dobra, ale kto jest moim drugim zawodnikiem Thunder? Pani Andrea Medina osiemdziesiąt sześć. Ale ile kosztuje Timber w tym momencie? pięćdziesiąt ka tylko. Eee, myślałem, że coś więcej.
Myślałem, że delikatnie więcej, ale tutaj jest foderu. Foderu jest naprawdę dużo. To trzeba przyznać. Timbera na razie wrzucam sobie na ławkę, bo wątpię, żeby był lepszy niż Militao, Marquinhos czy na prawej stronie Mendy. Ale dajcie znać, czy to jednak jest zawodnik, którego powinienem wrzucić do pierwszego składu, czy raczej na ławkę po prostu. I idziemy robić w takim razie następne wyzwanie, jeśli chodzi o Endrika i Mastantuono. Zagramy meczyk w trzeciej lidze. Co my tutaj mamy? Pope na bramce, mm, fajna obrona, Casemiro osiemdziesiąt siedem, widzę Beckham, Rivaldo i kto jeszcze? Sesko i Kunia. Ty, ale ten Rivaldo wygląda spoko. Co ja właśnie zrobiłem? <laughs> Ej, co, co ja właśnie zrobiłem? Nie, nie mo- <laughs> nie można tak robić. Piękna asysta, naprawdę. No, gdyby ktoś się zastanawiał, czy da się zrobić lepszą asystę. Ojej, jaka bramka. Pff, ej, co tu się dzieje w ogóle? <laughs> Jednej lampy sobie nie włączyłem, właśnie musiałem jeszcze teraz to poprawić, ale co jest? Początek spotkania, pierwszy zepsułem, potem szybko naprawiłem piękną bramką. Dobra, Rodrigo na boku powinien z tym Beckhamem sobie poradzić. Fajnie się gra w tej trzeciej lidze, jest ciężko, ale to jest tak myślę, że idealny poziom dla mnie aktualnie. No druga, nie wiem czy nie byłaby za trudna dla mnie póki co. Tak jest, Marcus Rashford dwa do jednego. Nice. Przesuniesz się? Oczywiście, że się ładnie przesuniesz. trzy do jednego Marcus Rashford. Nie wiem, kto taką fajną piłkę też zagrał, podwójne podanie. Przeszło, Rashford wykończył po krótkim. Pasuje jeszcze jedną tutaj dołożyć. Oj, to będzie gol! Słupek! Kto to uderzył? Sesko w słupek? Czy, czy to był Rivaldo? Nie, Sesko chyba. J J Okocha, kolejny gol od słupka, cztery do jednego. Fajnie tam się zabawił w polu karnym. Mega na luzie, takim wyczekane, wykończone technicznie. Mimo tego, że on nie ma finezyjnych, to patrzcie jak weszło. Oj, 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 ale ta piłka się wyodbijała w ogóle. Po pierwsze, niepotrzebnie przywołałem sobie Militao aż do ataku, ale jak się okazało, przydał się, bo ta piłka się gdzieś tam wyodbijała i strzelił dzięki temu Rashford bramkę na pięć do jednego. Endrick, proszę państwa, Endrick sześć do jednego, oczywiście z fineski, którą mu dałem. Pięknie to weszło.
No, mamy bramkę jeszcze na sześć dwa, no ale nic złego w tym meczu się już nie wydarzy. dziewięćdziesiąta minuta, fajnie zagrany mecz, Endrickiem się gra bardzo przyjemnie. Jestem ciekaw, jak kiedyś będzie śmigał mi Endrick, jak go zrobimy na tak, nie wiem, dziewięćdziesiąt overall na przykład, to będzie, to będzie dopiero bestia. Otworzymy sobie teraz pik e, kampanii. Tutaj można trafić naprawdę ciekawe karty, bo może być to Liga Mistrzów i tak dalej, i tak dalej, więc sprawdzamy, zaczynamy od nie Ligi Mistrzów, tylko to był event e, Ratings Reload. O właśnie, zapomniałem nazwy. Druga karta chyba z tego samego eventu? Nie. Halloween, że tak powiem. A karta... No, nie, nie siadło, widzowie. No, drodzy widzowie, nie tym razem. Chyba wezmę ten overall osiem pięć. No, wątpię, żeby ta osiem cztery była droższa i tak nie zagram ani jedną, ani drugą. Endricka ewolucja dobiegła końca, także Endrick na razie prezentuje się w następujący sposób, gdyby ktoś chciał sobie zerknąć na poszczególne statystyki. Natomiast Mastantuono muszę zagrać jeszcze trzy mecze, także on będzie miał wtedy jeszcze lepszą tą kartę, którą widzieliście. Za dziś wam bardzo serdecznie dziękuję. Myślę, że spodobają wam się te malutkie zmiany. Myślę, że taki powrót po prostu do tego, co było. A teraz już nie przedłużam, widzimy się wieczorem o dwudziestej na Twitchu. Trzymajcie się, mordy. A jakąś łapkę w górę możecie zostawić, komentarz. Piona.